Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Dzisiaj na serwisie jest B M W serii dwa z oznaczeniem F czterdzieści sześć. Auto przyjechało na stuki w zawieszeniu. Pokażę Wam, co tutaj się w tym modelu dzieje. Tutaj jest taka tuleja gumowa. Ona jest tak naprawdę gumowo-hydrauliczna. Tutaj widać, że olej wyciekł z niej. Ten ciemny osad to jest właśnie wyciek oleju z tulei. Ona jest po prostu pęknięta i jest do wymiany razem z uchwytem. Z tej strony jeszcze tego wycieku nie ma, ale już jest sparciała delikatnie i już stuka, mimo że tego po niej nie widać, że jest mocno uszkodzona. Także trzeba wymienić dwie sztuki na raz. W ogóle powinno się je wymienić, nawet jeżeli jest jedna uszkodzona, to powinno się wymienić dwie sztuki na raz z lewej i z prawej strony. Takie jest zalecenie producenta. No i co, będę zaraz je wymieniał. Jest trochę z tym roboty. Trzeba całą belkę zawieszenia yy, zdemontować, bo ta tuleja niestety jest tutaj dosyć mocno rozbudowana i ona niestety nie chce wyjść tak prosto, jakby się mogło wydawać. Więc muszę zdjąć belkę, później wyjąć wahacze i dopiero wymienić tuleję. Biorę się do pracy. Stare tuleje zdemontowane. Teraz mogę Wam pokazać, jak to wygląda z bliska. No widać tutaj ewidentnie jest dziura. Olej hydrauliczny wyciekł. No i dlatego to stukało. Nowe tuleje już są zamontowane na wahaczach. Jak ja to robię? Ja to robię na prasie, tak jest najwygodniej, najłatwiej. Można oczywiście ściągaczem, ale to wcale nie jest takie łatwe do zdjęcia i do założenia, jakby się Wam mogło wydawać. Trzeba tutaj użyć dużej siły. Troszeczkę jest tym zabawy. No ale pierwszy raz taką rzecz wykonuję. To jest jakby standardowa usterka w większości modeli B M W z tym konkretnym zawieszeniem. Czyli tak, wszystkie miniaki od góry do dołu z serii F, X jeden, X dwa w B M W, dwójka, jedynka, najnowsze modele. To jest jakby standard. Te tuleje się uszkadzają. Po pierwsze od tego, że ktoś mógł wjechać w jakąś większą dziurę, nierówność na drodze. Często po jakichś usterkach typu uderzenie w koło przy jakiejś stłuczce, wypadku. No i przy większym przebiegu oczywiście one też się zużywają, tak jak wszystkie elementy gumowe, więc przy jakimś większym przebiegu jest to, powiedzmy, że naturalne zużycie. No i tak to wygląda. Dobra, biorę się za montaż.
Ok. Wszystko jest zmontowane z powrotem. Belka założona, wahacze założone, osłony założone. Teraz wypadałoby pojechać na geometrię, sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Ktoś powie zaraz, że tu są punkty stałe na belce, wahacze zostały oryginalne, tylko tuleje, więc nie trzeba. No trzeba. Pokażę Wam zaraz na geometrii, jak to wygląda i dlaczego po każdej ingerencji w zawieszenie trzeba mm, sprawdzić tą geometrię, czy jest w porządku. Ewentualnie, jeżeli wymaga to korekty, to ją ustawić tak, jak powinno być. Zakładam koła i jadę na geometrię, pokażę Wam, jak to wygląda. Auto jest na stanowisku do geometrii, pomiar już jest zrobiony. Zaraz Wam pokażę na monitorze, jak to wygląda. Zobaczcie. Przód, zbieżność całkowicie rozjechana. Tył, prawa strona też poza tolerancją. Także muszę to wszystko poustawiać. No i pokażę Wam za chwilę, jak będzie po regulacji. Regulacja jest zakończona. Pokażę Wam efekty tej regulacji. Zobaczcie przód. Wszystko jest na zielono, wszystko jest w normie. Także tutaj nie ma żadnego problemu. Tył tak samo, wszystko na zielono. Widzieliście wcześniej, że większość parametrów była na czerwono, czyli poza zakresem tolerancji. W tym momencie jest na środku tej tolerancji, więc jest idealnie. Oczywiście kierownica też jest wypoziomowana. Wcześniej była krzywo do jazdy na wprost. Teraz już jest ustawiona od poziomicy na równo, więc nie będzie problemu, że samochód ściąga, czy samochód nie prowadzi się najlepiej. Także naprawa jest zakończona. Wszystko zgodnie z procedurą. Można wykonać jazdę testową. No i dzwonić do klienta, że auto jest gotowe. To wszystko w tym filmiku. Trzymajcie się. Cześć.